Wybrał się myśliwy na polowanie na niedźwiedzie. Skrada się przez pewien czas i nagle na ramieniu czuje łapę. Odwraca się, a tam stoi wielki niedźwiedź. Po co tu przyszedłeś? Polować na niedźwiedzie? Nie, nie, ja motyle przyszedłem łapać. Wiesz, gościu, w moim lesie jest taka zasada, że jak dasz się zaskoczyć od tyłu, to musisz dać od tyłu. Wraca myśliwy do domu z obolałym tyłkiem. Przysięga sobie nie dać się zaskoczyć kolejny raz. Ale kolejny raz dał się zaskoczyć. Mówi do siebie do trzech razy sztuka. Poszedł do lasu, ale kolejny raz niedźwiedziowi udało się zaskoczyć myśliwego. Ty, myśliwy, ty chyba naprawdę nie przychodzisz tu na polowanie. Test psychologiczny. Lekarz czyta tekst uczestnikowi. W niedzielę miał miejsce wypadek. Tir uderzył czołowo w osobówkę. Wszyscy zginęli. Kierowcy odpadła głowa. Kierowca jako jedyny wyszedł z samochodu, wziął głowę pod pachę i poszedł do najbliższej apteki. Kupił plastry i przykleił głowę i pojechał dalej w trasę z resztą pasażerów. Uczestnik psychotestu przerywa lekarzowi i mówi: Proszę pana, w tej historii jest coś nie tak. Przecież apteki w niedzielę są zamknięte. Ginekolog zaczepia na korytarzu kolegę gastrologa i mówi: Stary, mam taką pacjentkę, która ma łechtaczkę jak grejpfrut. Stary, nie mam czasu na głupoty. No ale chodź, na chwilę zobacz. Po kilku próbach kolega dał się namówić. Wchodzą do gabinetu ginekologa. Gastrolog patrzy i mówi: Stary, ale ona wygląda całkiem normalnie. No ale weź, spróbuj. Szpital, druga w nocy. Pielęgniarka budzi faceta i mówi: Proszę, niech pan weźmie tą tabletkę, bo to na zaśnięcie jest. Zapomniałam panu dać. Jaś dostał wezwanie do wojska i nie chce tam iść. Tak więc udał się do lekarza. Lekarz go pyta, w jakiej sprawie do niego przyszedł. Panie doktorze, ja po prostu nie chcę i nie mogę iść do wojska. Dlaczego? Widzi pan tego pająka na tej pajęczynie tam w rogu? No tak, widzę. A ja go nie widzę. Młoda dziewczyna przychodzi z problemem do lekarza. Słucham panią, jak mogę pani pomóc? Proszę pana, mrówka gryzie mnie w miejsca intymne. Gdy chcę ją złapać, to ona wchodzi do środka. Wie pani co, to już grubsza sprawa. Proszę przyjść jutro, ja już wysterylizowałem narzędzia i oddałem pielęgniarce. Ale proszę mi pomóc, nie dam rady do jutra wytrzymać, bo to mocno boli. Zrobimy tak, nasmaruję swojego penisa żelem do U S G, mrówka się przylepi i ją wyjmę. Pacjentka zgodziła się, lekarz delikatnie robił swoje, ale po chwili mówi: Wie pani co, zmieniłem zdanie, ja ją zagniotę na śmierć.
Przychodzi babcia do lekarza na badania. Lekarz tak obsłuchuje ją, opłukuje i mówi. Pani w tym wieku to musi zacząć się oszczędzać. Nie może pani chodzić po schodach, bo to panią męczy. Staruszka przychodzi po dwóch miesiącach na wizytę. Jak się pani czuje? No wie pan, panie doktorze, lepiej, ale mam pytanie. Czy mogę już chodzić po schodach? Oczywiście, że tak. To dobrze, bo to wspinanie się po piorunochronie na szóste piętro już mnie trochę męczy. Jaś pyta dziadka. Dziadku, dlaczego ten pies ma taki krótki, pomarszczony pysk? On wygląda jak buldog. Nie, to akurat golden. Wpadł na ścianę, goniąc kota. Siedzą dwa koty na śmietniku. Miau. Ho, ho. Co ty, stary, jak ty mówisz? Uczę się języków obcych. Gospodarz kupił nowego koguta. Stary kogut zobaczył rywala i od razu do niego podchodzi. Co tam, młody, przyszedłeś mnie zastąpić? Jak wygrasz ze mną biegi, ustąpię ci miejsca. Pobiegniemy trzy kółka dookoła podwórka. Ruszyli, stary kogut prowadzi o dwa metry. Młody goni za nim, prawie już wysuwa się na prowadzenie. Przebiegając pod oknem właściciela, dostaje trzonkiem w łeb. Wkurzony właściciel mówi: cholera, drugi gej w tym miesiącu.